Międzyplanetarna Międzynarodówka. Kim jesteśmy? Międzyplanetarna Międzynarodówka jest związkiem ludzi wszystkich ras i narodowości, oddanym całkowitemu wyzwoleniu Ziemi od wszelkich opresyjnych i okupacyjnych sił, aby zagwarantować każdej osobie lub czującej istocie niezbywalne prawa do życia, wolność, integralność ciała i ducha oraz urzeczywistnienie szczęścia. Nasz aspekt międzyplanetarny polega na zrozumieniu naszej roli w egzopolitycznym teatrze przestrzeni międzyplanetarnej. Nie staramy się okupować ani kolonizować innych planet. Zamiast tego oferujemy naszą przyjaźń, solidarność i współpracę ludziom z jakiejkolwiek innej planety, którzy przestrzegają tych samych świętych zasad niezbywalnych praw każdej czującej istoty i którzy decydują się połączyć siły z nami przeciwko wspólnym wrogom życia. Jednym z kluczowych aspektów naszej pracy jest egzopolityka, czyli polityka w przestrzeni kosmicznej między siłami pozaziemskimi. Tło i informacje źródłowe na temat egzopolityki można znaleźć w raportach egzopolitycznych Alfreda Webrea, Michaela E. Salli i Michaela Sokolowa. Dlaczego teraz tu jesteśmy? Naszą egzopolityczną misją jest uwolnienie Ziemi od jej obecnego, okupowanego statusu. Nasza planeta była potajemnie rządzona przez ostatnie 4000 lat przez religie i marionetkowe rządy przez mroczną klikę pozaziemskich agresorów, których egzopolityczne interesy są zasadniczo wrogie ludzkości i innym formom życia. Naszym jedynym pożytkiem dla nich jest niewolnicza praca i pożywienie. Więcej informacji na temat egzopolitycznej historii Ziemi można znaleźć w pracach Ericha von Dänikena, Zecharia Sitchina i Michaela Sokolowa. Nasza cywilizacja wkracza teraz w ostateczną bitwę światła i ciemności, gdy rozwój ludzkości zbliża nas coraz bardziej do pełnego przebudzenia jako gatunku do naszej prawdziwej natury, podczas gdy drakonianie i inni mroczni władcy robią wszystko, co w ich mocy, aby utrzymać nas w ignorancji i uległości. Realizują ostatni etap ich programu, który obejmuje naszą całkowitą eksterminację.
Nie chcą jednak zabijać nas wszystkich od razu, ponieważ najpierw chcą manipulować ignoranckimi i uległymi ludźmi, aby zwrócili się przeciwko i zniszczyli kilku naszych przyjaciół w kosmosie, których nazywają złymi kosmitami, w tym naszych własnych twórców, Anunnaki, oryginalni pogańscy bogowie i boginie. Różne rządy narodowe Ziemi zaniedbały swoje obowiązki wobec swoich wyborców i oficjalnie zdradziły rasę ludzką. Są w pełni świadomi egzopolitycznej przeszłości i teraźniejszości Ziemi, ale zamiast ujawniać te informacje swoim obywatelom i gromadzić swoje siły w celu ochrony rasy ludzkiej i wypędzenia drakońskich okupantów pozaziemskich, postanowili zawrzeć tajne traktaty z wrogami ludzkości, aby kupić zbawienie dla własnych cennych skór w zamian za doprowadzenie ludzi ze swoich krajów do rzeźni. Nasza grupa została zebrana w sposób nadzwyczajny, aby zrobić to, czego nie udało się zrobić skorumpowanym rządom i ignoranckim masom. Jesteśmy organizacją filozoficzną, duchową, egzopolityczną i wojskową. Skupiamy najzdolniejszych i najwybitniejszych ludzi świata w każdej dyscyplinie znanej ludzkości. W tym w naukach fizycznych, duchowości, filozofii, sztuce, uzdrawianiu, naukach społecznych, naukach politycznych, dyplomacji, utrzymywaniu pokoju i prowadzeniu wojny. I jesteśmy zdeterminowani, aby zrobić absolutnie wszystko, co konieczne, aby uwolnić nasz świat i zapewnić każdemu niezbywalne prawa do życia, wolność, integralność ciała i ducha oraz urzeczywistnienie szczęścia. Nadszedł czas bitwy. Stawka nigdy nie była wyższa, nie mniej niż życie wszystkich niewinnych ziemskich dzieci, a także naszych przyjaciół na innych planetach, ponieważ nasi wrogowie są również ich wrogami. Światłości ludzie wszystkich ras i narodów muszą teraz zjednoczyć się, aby walczyć z wrogami życia i odzyskać naszą planetę, aby zbudować nowy świat, aby światło nowego słońca wolności, szczęścia i duchowej całości mogło ponownie wznieść się nad naszym światem. Proletariusze wszystkich planet, łączcie się! Nasza filozofia i kluczowe dokumenty. Międzynarodowa Karta Międzyplanetarna. Preambuła. Na mocy niniejszej karty powołano Międzyplanetarną Międzynarodówkę w celu Reprezentują wszystkich ludzi, którzy szukają światła, życia, miłości, pokoju, wolności i urzeczywistnienia szczęścia na Ziemi, na innych planetach Układu Słonecznego, w przestrzeni międzyplanetarnej i poza nią. Zbudować trwałą unię wszystkich takich ludzi światła, niezależnie od rasy, narodu, planety lub układu gwiezdnego pochodzenia. Zagwarantować każdemu człowiekowi jego święte i niezbywalne prawa do życia, wolności, integralności ciała i ducha oraz urzeczywistnienia szczęścia. Pokazać wszystkim innym świetlistym istotom we wszechświecie, że reprezentujemy wyłącznie światło, życie i miłość i że jesteśmy gotowi wejść do kosmicznej społeczności jako odpowiedzialni, kochający i spokojni obywatele. Wyciągamy rękę naszej przyjaźni do wszystkich istot światła. Ułatwić wyzwolenie Ziemi i innych planet, które akceptują naszą przyjaźń i współpracę ze wszystkimi ciemnymi siłami okupacyjnymi. Zbudujmy nowy świat na naszych fundamentach światła i miłości. Przestrzegaj naszych filozoficznych zasad. Zapewnić każdemu duchowy wzrost i pełną samorealizację. Bronić naszego świata przed wszystkimi wrogami, którzy naruszają nasze święte prawa do życia, wolność, integralność ciała i ducha oraz urzeczywistnienie szczęścia. Rozdział 1. Pierwsze zasady. Artykuł 1. Każdy z nas składa się z ciała, duszy i ducha. Czyjś duch jest najwyższy w świątyni jego ciała. Artykuł 2. Nasz zbiorowy duch złożony z naszych indywidualnych duchów jest absolutnie suwerenny i nie ma nad nim większej władzy. Jak przedstawiono w symbolu pentagramu, nasz duch jest najwyższy nad elementami wszechświata. Artykuł 3. Naszym boskim nakazem jest wzięcie w swoje ręce pełnej odpowiedzialności za nasze życie i naszą rzeczywistość, to znaczy rozwijać się duchowo, intelektualnie, naukowo i technologicznie, aby osiągnąć panowanie nad naszą rzeczywistością, zarówno materialną, jak i duchową. Nie będziemy znosić żadnej słabości ducha lub intelektu i nie pozwolimy, aby ktokolwiek lub cokolwiek kontrolowało nas w jakiejkolwiek sprawie, niezależnie od tego, jak dużą lub małą.
Artykuł 4. Każdy człowiek ma święte niezbywalne prawa do życia, wolności, integralności ciała i ducha oraz realizacji szczęścia. Artykuł 5. Jesteśmy pokojowymi i kochającymi ludźmi i nie dążymy do walki, inwazji, ucisku ani dominacji nad nikim. Jesteśmy jednak gotowi bronić się przed każdym, kto narzuca nam odmawianie nam naszych świętych i niezbywalnych praw wynikających z artykułu 4 i w razie potrzeby użyć siły militarnej. Rozdział 2. Podstawowa struktura. Artykuł 6. Niezbędne jest zapewnienie, że walcząc z tyranami, którzy powstrzymują nas od pełnego wykorzystania naszego potencjału, sami nie staniemy się tacy jak oni. Musimy zapewnić, aby nasza Unia, międzyplanetarna międzynarodówka, nie przekształciła się w totalitarną dyktaturę i w tym celu musimy wprowadzić rozdział władzy oraz system kontroli i równowagi. Artykuł 7. Pierwotna struktura międzyplanetarnej międzynarodówki składać się będzie z trzech gałęzi: filozoficznej, wykonawczej i wojskowej. Artykuł 8. Władza filozoficzna, którą można również nazwać władzą ustawodawczą, polityczną lub duchową, jest odpowiedzialna za przestrzeganie naszych pierwszych zasad rozdziału 1 i innych zasad filozoficznych, które mają przede wszystkim charakter duchowy, oraz za tworzenie praw i polityk opartych na nich. Gałąź filozoficzna ma również prawo angażować się w stosunki dyplomatyczne i zawierać traktaty z innymi suwerennymi narodami i grupami we wszechświecie. Na czele gałęzi filozoficznej stoi naczelny filozof. Artykuł 9. Władza wykonawcza jest odpowiedzialna za realizację filozofii i polityki prowadzonej przez władzę filozoficzną oraz za wszystkie codzienne i długofalowe operacje i administrację międzyplanetarnej międzynarodówki, z wyjątkiem operacji wojskowych. Na czele władzy wykonawczej stoi sekretarz generalny. Artykuł 10. Oddział wojskowy lub siły zbrojne światła będą odpowiedzialne za obronę wszystkich ludzi w naszym związku przed wrogami, którzy narzucają nam nasze święte i niezbywalne prawa wynikające z artykułu 4. Oddział wojskowy Międzyplanetarnej Międzynarodówki kieruje naczelny dowódca Sił Zbrojnych Światła Sikafl. Rozdział 3. Rada Światła.
Artykuł 11. Rada Światła Swecowet będzie najwyższym organem zarządzającym międzyplanetarnej międzynarodówki. Artykuł 12. Przewodniczącymi Swecowet są naczelny filozof, sekretarz generalny i naczelny dowódca Sił Zbrojnych Światła. Artykuł 13. Oprócz przewodniczących Swecowet będzie obejmował innych, którzy okazali się bardzo zaawansowani na poziomie najlepszych na świecie w nauce, duchowości, filozofii, sztuce, uzdrawianiu, magii i psi, utrzymywaniu pokoju, postępowaniu wojny lub innych obszarów uznanych za najważniejsze dla międzyplanetarnej międzynarodówki. Bez wyjątków wszyscy wymienieni ludzie będą niezwykle inteligentni i duchowi, całkowicie oddani dominacji ducha nad wszelkimi przeszkodami i całkowicie oddani naszej Unii, naszej misji i naszym pierwszym zasadom. Artykuł 14. Kandydaci do przyjęcia do Swecowet są zatwierdzani przez wszystkich trzech przewodniczących w porozumieniu z innymi członkami Swecowet. Rozdział 4. Kontrole i salda. Artykuł 15. Żaden członek międzyplanetarnej międzynarodówki, łącznie z oficerami Swecowet, nie stoi ponad niniejszą kartą, a zwłaszcza pierwszymi zasadami. Obowiązkiem i odpowiedzialnością każdego członka, niezależnie od rangi, jest przestrzeganie niniejszej karty i jej pierwszych zasad oraz zachowywanie czujności wobec wszelkich prób ich obalenia, niezależnie od tego, kto inicjuje takie próby. Artykuł 16. Naczelny filozof, sekretarz generalny i naczelny dowódca Sił Zbrojnych Światła będą trzema różnymi osobami, z wyjątkiem przejściowych okoliczności, kiedy jedna z nich została utracona i jedna lub obie z pozostałych muszą wypełnić do czasu znalezienia, przyjęcia i zaprzysiężenia zastępcy. Artykuł 17. Wakaty na trzech najwyższych pozycjach należy obsadzić z najwyższą starannością. Kandydaci muszą podlegać absolutnie najwyższym standardom. Każdy kandydat musi spełniać wszystkie ogólne wymagania Swecowet. Z artykuł 13 oprócz specjalnych wymagań każdego stanowiska. Kandydaci są poszukiwani i sprawdziani przez całą Swecowet i muszą być zatwierdzeni przez 2/3 członków Swecowet. Artykuł 18.
Trzech przewodniczących Swecowet ma pełną władzę nad swoimi oddziałami międzyplanetarnej międzynarodówki oraz w sprawach należących do ich odpowiednich dziedzin wiedzy wymienionych w rozdziale 2, jednakże mają oni równą władzę w sprawach dotyczących całego SWETSOWET lub całą międzyplanetarną międzynarodówkę i nie należą wyraźnie do ich unikalnych obszarów specjalizacji. Rozdział 5. Proces sądowy. Artykuł 19. Procesy dotyczące najpoważniejszych przestępstw z udziałem wysokich rangą funkcjonariuszy międzyplanetarnej międzynarodówki prowadzi pełny Zwecowet. Artykuł 20. Władza ustawodawcza uchwala ustawy o ustanowieniu sądownictwa cywilnego, które wszystkie inne procesy przeprowadza w czasie pokoju. Artykuł 21. Siły zbrojne światła będą miały własne procedury trybunałów wojskowych dla procesów z udziałem żołnierzy na wojnie. Artykuł 22. Żadna okrutna lub niezwykła kara nie może być wymierzona przez jakikolwiek proces lub trybunał. Nasze podstawowe zasady filozoficzne to: każdy z nas składa się z ciała, duszy i ducha. Czyjś duch jest najwyższy w świątyni jego ciała. Nasz zbiorowy duch złożony z naszych indywidualnych duchów jest absolutnie suwerenny i nie ma nad nim większej władzy. Jak przedstawiono w symbolu pentagramu, nasz duch jest najwyższy nad elementami wszechświata. Naszym boskim nakazem jest wzięcie pełnej odpowiedzialności za nasze życie i naszą rzeczywistość w swoje ręce, to znaczy rozwijać się duchowo, intelektualnie, naukowo i technologicznie, aby osiągnąć panowanie nad naszą rzeczywistością, zarówno materialną, jak i duchową. Nie będziemy znosić żadnej słabości ducha lub intelektu i nie pozwolimy, aby ktokolwiek lub cokolwiek kontrolowało nas w jakiejkolwiek sprawie, niezależnie od tego, jak dużą lub małą. Każdy człowiek ma święte, niezbywalne prawa do życia, wolności, integralności ciała i ducha oraz realizacji szczęścia. Jesteśmy spokojnymi i kochającymi ludźmi i nie staramy się walczyć, najeżdżać, gnębić ani dominować nad nikim.
Jesteśmy jednak gotowi bronić się przed każdym, kto narzuca nam odmawianie nam naszych świętych i niezbywalnych praw wymienionych powyżej, a w razie potrzeby użyć siły militarnej. Używamy Rzeczypospolitej Tere kalendarz zamiast katolickiego gregoriańskiego kalendarza, ponieważ ten ostatni został zaprojektowany w celu podkreślenia rządów wiachwistpanów, podczas gdy nasz kalendarz jest przeznaczony do podkreślenia naszej wolności, niezależności i oświecenia. Nasze metody. Jeśli mamy zbudować nowy świat pokoju na tej planecie i w przestrzeni międzyplanetarnej, musimy zacząć praktykować nową formę dyplomacji egzopolitycznej z naszymi braćmi i siostrami na innych planetach, zasadniczo różniącą się od rządowych tajnych porozumień zawieranych z wątpliwymi partiami egzopolitycznymi, które nie są w najlepszym interesie ludzkości ani żadnej innej formy życia światła. Potrzebujemy nowej formy dyplomacji egzopolitycznej, która będzie działać między oświeconymi grupami obywateli takimi jak nasza, a naszymi przyjaciółmi w kosmosie. Ta forma dyplomacji nazywa się Track to Galactic Diplomacy. Ale jesteśmy też gotowi walczyć o lepszą przyszłość dla naszych dzieci, co odróżnia nas od innych, bardziej pacyfistycznych grup. Podążamy za starożytnymi tradycjami bogatyri, życzliwych i troskliwych, ale zaciekłych wojowników po stronie światła i miłości. Podobnie jak starożytny bogatyri jesteśmy gotowi zrobić absolutnie wszystko, aby podtrzymać nasze pierwsze zasady. Naszym przeznaczeniem jest odważne pójście tam, gdzie żaden mężczyzna ani kobieta nigdy wcześniej nie dotarły i przyniesienie nowego świtu, aby niewinne dzieci naszej planety mogły ujrzeć nowe życie na fundamencie światła, miłości, wolności i urzeczywistnienia szczęścia. Potrzebujemy Cię. Aby odnieść sukces w naszej misji, potrzebujemy ludzi. Ponieważ bogaci i potężni zdradzili rasę ludzką i stanęli po stronie naszych wrogów, to do nas, zwykłych mężczyzn i kobiet o przeciętnych warunkach, należy napełnienie naszych serc odwagą i podjęcie najbardziej niezwykłego zadania wszechczasów. Na naszych barkach spoczywa los całej ludzkiej cywilizacji, wszystkich niewinnych ziemskich dzieci, całego innego życia na Ziemi i wielu naszych przyjaciół z innych miejsc w bliskiej przestrzeni.
Aby niewielu z nas zrobiło to, czego nie udało się zrobić masom, pokonać drakońskich władców naszej planety i aby przekonać naszych dobrych ET przyjaciół, że jesteśmy godni ich współpracy i pomocy, potrzebujemy najbardziej odważnych, pełnych pasji, inteligentnych i duchowych synów i córek, których Matka Ziemia przedstawiła, zdecydowanych zrobić absolutnie wszystko, aby uwolnić naszą planetę i zbuduj nowy świat na nowych fundamentach światła i miłości. I to ty. Większość osób, które odwiedzają nasz serwis, już doskonale wie, że nasz obecny świat jest w poważnych tarapatach. Zgadzają się też, że ktoś musi coś z tym zrobić. Być może słuchasz teraz tego i myślisz, że to dobrze, że ktoś wykonuje tę pracę. Ale kim jest ten ktoś? Jeśli nie ty, to kto? Nasza misja jest tak rozległa, a stawką jest cała planeta, że potrzebujemy ludzi z każdej dziedziny życia i absolutnie wszystkich umiejętności, jakie można sobie wyobrazić. Bez względu na to, czy jesteś naukowcem, inżynierem, lekarzem, pielęgniarką, artystą, pilotem, mechanikiem, elektrykiem, pracownikiem linii produkcyjnej, programistą komputerowym, duchowym uzdrowicielem lub innym zawodem lub umiejętnością, potrzebujemy Cię. Czy masz intelekt, pasję, odwagę i niezłomność, aby zostać międzyplanetarnym Lightorkerem lub Starfighterem? Matka Ziemia i jej dzieci potrzebują Cię teraz. Michael Sokolow, główny filozof międzyplanetarnej Międzynarodówki. Dziękuję za wysłuchanie.